Proszę Państwa, witam serdecznie. Ja się nazywam Mariusz Kujaszewski, jestem z internetowej telewizji naszej piaseczyńskiej lokalnej. Przyjechałem tutaj, bo jest dosyć duży problem. Gmina Piaseczno jako inwestor rozpoczęła modernizację, remont, przebudowę drogi mleczarskiej, ulicy Mleczarskiej, łączącej ulicę Okulickiego z ulicą Energetyczną, później z przedłużeniem do ulicy Raszyńskiej, tak? Dzisiaj większość mieszkańców została zaskoczona zamknięciem tego przejazdu, chociaż jakieś znaki podobno są. Ale proszę Państwa, w czym jest problem? Może od Pana zacznę.
W czym jest problem? Proszę pana, nie jesteśmy w ogóle jako właściciele gruntów, nie jesteśmy poinformowani, kiedy nam zapłacą za grunty. W ogóle zostajemy bez niczego. Tak, ile zabierają? 500, 1500, 2000 metrów, nie wiadomo nic, nie możemy się dowiedzieć żadnych konkretnych informacji. Jedynie co byliśmy z żoną w urzędzie w starostwie, dowiedzieliśmy się, że będziemy mieć zabrane grunty i ma być rondo. Chciałem się dowiedzieć, jaka wielkość tego ronda. Pani nie była w stanie stwierdzić wielkości tego ronda, ani chodnika, ani ścieżki rowerowej. Powiedziała, że to jest inwestycja Piaseczna, mamy iść do Piaseczna. Dowiedzieliśmy się, że ma być tu prawie 40 metrów rondo.
40 metrów, ale co? 40 szerokości, średnicy?
Średnicy.
Średnicy.
No to pani w urzędzie się zapytałem, po co takie wielkie tu rondo, gdy się blokuje przy Puławskiej i przy Okulickiego.
Mhm.
To pani mi odpowiedziała, pani urzędnik, że te rondo rozładuje korki w Piasecznie. A mówię, tu jeszcze jest przy Decathlonie małe rondo, które jest malutkie. To dlaczego tam jest takie małe, a tutaj ma być takie wielkie? To pan powiedział mi też właśnie z Piaseczna, że te rondo małe przy Decathlonie zaprojektował sobie Decathlon.
Proszę Państwa, rozumiem, że to rondo wzbudza emocje, ale coś jeszcze? Co tu jest jeszcze istotnego?
Brak ujścia dla tych dróg. No przede wszystkim dobrze, tutaj duże rondo, ale dalej są wąskie drogi, w sumie osiedlowe, które w tej chwili zastępują Puławską częściowo, ale to jest wąski sznur samochodów.
Mhm.
No da się jeszcze przeżyć. Jeżeli chcą zrobić coś szerszego, to nie da się przeżyć. Po stronie Nowej Iwicznej jest pozwolenie tylko na willową zabudowę, w której my jesteśmy.
Proszę Państwa, ale ja słyszałem, że tutaj z tą ulicą od wielu lat jest walka o tą drogę.
Natomiast nam się chce zafundować jakiś szybki ruch. Od 20.
No właśnie, i co? I nie chcecie tej drogi?
My chcemy tą drogę, tylko w realnych i normalnych rozmiarach, tak? Po co tutaj dwa chodniki, ścieżka rowerowa, wystarczy jeden chodnik i normalna droga. Przecież tu jest znak D40, zakaz ciężarówek, a teraz chcą nam puścić taki ruch tutaj na ulicy? Gdzie ta droga będzie miała ujście, jeżeli dojeżdżamy do Raszyńskiej, chce być zrobione duże skrzyżowanie, a po drugiej stronie ulicy jest droga 5 metrów. No ja nie wiem jak...
Czyli ta droga ma mieć jaką szerokość?
12 metrów w sumie z chodnikami i z tą ścieżką rowerową.
A w tej chwili jest chyba 6, tak?
No,
W tej chwili jest 6, tak ma być 12 metrów.
tak.
Dwa chodniki po obu stronach, tak?
Tak.
I praktycznie cały ruch tranzytowy Puławska bis.
A to jest w przepisach... A wie pan, że to jest w przepisach 12 metrów szerokości drogi, to wtedy wchodzi właśnie schetynówka. Ta ustawa, tak się nazywa?
Tak.
Wywłaszczeniowa.
Aha.
Na tej zasadzie. I w tej chwili ja na przykład chodziliśmy, prosiliśmy się o konsultacje jakieś społeczne. Te konsultacje zaczęły z nami zaczęli to rozmawiać, jeżeli już było ustalone no.
O pozwoleniu na wydanie pozwolenia na budowę tam decyzja zapadła chyba 29 października, a spotkanie, które my jako mieszkańcy niejako wymusiliśmy na gminie, odbyło się chyba około 18 listopada, więc
Zeszłego roku.
Tak.
zeszłego roku oczywiście.
Czyli przez rok nic się nie działo.
Nic.
Nic się nie działo, nie mamy zaproponowanej wyceny gruntów. Tutaj państwo, urzędnicy chodzili, domagali się jakichś podpisów na dziwnych dokumentach, że niby 5% więcej. No ale nadal nikt nie wie, 5% więcej od czego? Od zera to zawsze jest zero, tak?
My dzisiaj rano byliśmy z kamerą też na tej drodze, jak było widno. Tutaj były nam pokazywane pewne rzeczy. Proszę nam powiedzieć, o co tam poszło, co tam się dzieje. Tam jest kwestia gazu, tam jest kwestia wjazdu w tą ulicę, tak? Kto mógłby coś na ten temat powiedzieć?
Akurat ja jestem jedną ze współwłaścicielek posesji tutaj i na przykład mnie zaprojektowano według tych nowych planów wyjazd z posesji na ulicę Mleczarską niezgodny z przepisami, bo łączenie posesji z drogą publiczną powinno mieć przynajmniej 4 metry. Jeśli chodnik koło mnie będzie miał 1,25 m, to jeśli samochód mi stanie, to zablokuje przecież wjazd, ruch na drodze, prawda?
Mhm. A co tam z gazem?
Gaz u mnie leci po średniego ciśnienia gaz.
Mhm.
W tej chwili jest on dosłownie za moją posesją, znaczy za ogrodzeniem posesji. W tej chwili mam, z uwagi na to, że chcą przesunąć urzędnicy tą drogę, mam jej przesunięty prawie pod dom.
Mhm.
2 metry chyba od domu.
Czy ktoś z panią rozmawiał na ten temat? Czy ktoś pani coś proponował, pytał się, co tu pani może zrobić?
A skąd? Nie. To, że w ogóle o tym gazie, to po prostu, proszę pana, później się zorientowałam, jak się zorientowałam, o ile chcą, to ma być przesunięte, bo nikt w ogóle nic słowa nie wspomniał. Nic.
Czy jakieś konsultacje z państwem były tutaj prowadzone? Ktoś przyszedł do was, inwestor, może gmina, urzędnicy, coś się pytali?
Nie. Nie, nie, nie. Nikt nie przychodził, nie pokazywał nam żadnych. Prosiliśmy o to, żeby powinni przyjść, rozmawiać przede wszystkim najpierw z nami, potem ustalać sobie plany, robić tą drogę, prawda? Tak jak ja mam tutaj sklep, prowadzę działalność, chcą mi jeszcze przed sklepem zabrać tam niedużo, 4 metry, prawda? Ale to tak koliduje z tym, że w tej chwili już wyjście na ulicę już jest w takim ruchu, jak w tej chwili jest, to już jest niebezpieczne, a teraz jeszcze chcą zabrać, to ja nie wiem, jak ja będę dalej funkcjonować. Tutaj też kolega mamy i nie też nie wiadomo, jak to będzie wyglądać, on nie ma zaprojektowanego w ogóle zjazdu na ulicę.
Chcą mnie podłączyć do drogi, której nie ma.
Czyli tutaj gdzieś ma droga być.
Tak, zjazd od razu z posesji do drogi, której jeszcze nie ma. W projekcie jest tylko.
Proszę Państwa, jeszcze raz zadam to samo pytanie. O co tutaj chodzi? Bo rok temu z Państwem rozmawiali, inwestorzy, rozmawiał projektant, tak? Ja byłem też na tym spotkaniu.
Nie.
Nikt nie rozmawiał.
W gminie coś było takiego. Co to tam było? Co się wydarzyło?
W gminie było, ale w sumie nic tam się wielkiego nie działo. Ja też dwa razy byłem w starostwie, pytałem się o wycenę gruntów, powiedzieli, że przyjdzie rzeczoznawca, wyceni panu. I rok czasu i nikogo nie było, a już lada dzień będą wchodzić mi na działkę.
Za chwilkę wchodzą na działkę, zabierają ziemię, tak? A pan nawet nie wie za ile, ile metrów.
Tak, ponad 100 metrów. No właśnie o to chodzi, że nie wiadomo w jakiej cenie, nikt nic nie wie.
Mhm. A co, jak Państwo uważacie?
Tutaj zgodnie z tymi konsultacjami społecznymi, tak na przykład moja rodzina dowiedziała się, że zabierane są kolejne metry oprócz tych 5 metrów z jednej działki, to nawet urzędnicy nie potrafili stwierdzić, że ta działka należy do kogoś z mojej rodziny, tak? Nie byli pewni ani nie wiedzieli, czyja to działka, po prostu jakaś działka, a tam okroimy ją z 230 metrów. To jest po prostu niesamowite, co tam się dzieje.
A w środku robimy pas zieleni.
Tak.
Proszę Państwa, pytanie moje, uściślijmy to, bo mieszkańcy też tego nie będą wiedzieli. Ta droga jest na granicy między gminą Piaseczno a Lesznowola. Inwestorem jest gmina Piaseczno. A co na to Lesznowola?
Lesznowola, to już tutaj może, tutaj.
No niestety my jesteśmy z Lesznowoli, nic nie wiemy. Nikt nas nie informuje.
Byliśmy z panią Danusią, z naszym problemem u pani wójt w gminie w Lesznowoli. Miało się odbyć spotkanie, miał być pan burmistrz List Piaseczna i pani wójt i my. Niestety nie dostaliśmy telefon, że takiego spotkania nie będzie. Pani wójt ze mną wszystko załatwiała przez telefon.
No dobrze.
Znaczy, zadzwoniła, w czym jest problem, dlaczego? No to ja powiedziałem, że chcą nas zostawić bez zjazdu, dobrze, dobrze. No i nagle wszystko wyszło, że ja miałem porozumienie z panią wójt, a żadnego porozumienia nie było.
Ale bez zjazdu i chyba bez odszkodowania, bo nic na temat pieniędzy nie mówią.
Oczywiście. No nic.
A tu tak samo, ale...
Ja mówię, po co takie duże rondo? Przecież jest tyle ziemi po byłej zajezdni MZK. Tam co mówię, chcecie, to róbcie rondo sobie dwa razy większe. Nie, proszę pana, tamte ziemie to są prywatne. Przepraszam, a moje ziemie jakie?
Właśnie.
Socjalistyczne. Nigdy nie.
Jakie to są ziemie?
Pan się
Tutaj do tej pory na Mleczarskiej prądu nie było.
Nie no, pana też są.
Dziadek jak kupił tą ziemię po wojnie, to od Iwicznej wszystkie te latarnie, te słupy to dziadek ciągnął.
Tu ma powstać jakieś centrum handlowe, no to ta droga się przyda właśnie pod centrum handlowe. Od kiedy to gmina buduje drogę pod centrum handlowe? To jest najważniejsze.
A to, co się dzisiaj dowiedziałem?
No.
Tą ziemię byłą po MZK, co były trolejbusy, metro naziemne, które było do Warszawy, bardzo wspaniale jeździło i zlikwidowali.
Niestety zlikwidowali.
Co się okazało? Tę ziemię wykupiło Auchan.
Proszę Państwa, ja rozumiem, że tak, nie macie żadnych decyzji, żadnych zgód, żadnych
Nic, kompletnie.
Niczego.
papierów związanych z tą przebudową.
Nie.
Ekipa wchodzi na budowę, to wy powinniście to po prostu zablokować, no innej opcji nie
Tak.
Ale w jaki sposób
ma, no.
Myśmy już
właśnie własnymi
No właśnie wyjść
sprawę złożyli do
ciałami?
do sądu.
sądu, czekamy na rozprawę.
Policję wezwać może tutaj, jak się coś zacznie dziać.
Nie wiem, no nie wiem, no zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
No to jest naruszenie prywatnej własności w tym momencie.
A ja się zapytam, czy Państwo coś wiecie na temat tego, co dalej za Krasickiego?
Dokładnie.
Czyli między Krasickiego a Wysiadłem?
To znaczy z tego, co żeśmy mieli w gazecie, Kamil powie.
Z tego, co wyczytaliśmy tam w oficjalnym biuletynie informacyjnym chyba Piaseczno, tam Gazeta Piaseczyńska, czy coś w tym stylu,
Ja mogę przesłać tego.
To?
pan burmistrz Lis wypowiedział się, że ta przebudowa ma łączyć jeszcze skrzyżowanie aż do ulicy Łabędziej. Czyli ulica Mleczarska i Łabędzie skrzyżowanie tam.
Ciekawe w jaki sposób.
I to ma objąć też ta sama przebudowa. No ja nie wiem, skoro wydano pozwolenie, które na nas tutaj już opowiada, które wszyscy mamy, które wszyscy się zapoznali, dotyczy tylko, znaczy kończy się na skrzyżowaniu ulicy Raszyńskiej i Mleczarskiej i nic więcej.
Ciekawe w jaki Co jest też absurdem oczywiście, bo ten ruch się nie ma gdzie rozpłynąć, natomiast my mieszkamy za Krasickiego od 20 lat i dostawaliśmy pozwolenia na budowę domów w pewnych granicach w stosunku do tej drogi, która miała mieć 6 metrów i niektórzy z naszych sąsiadów mają budynki wręcz przy samej ulicy, nowe, wybudowane 10-15 lat temu i pozwolenia na ogrodzenia i na tak dalej, klinkierowe, budynki nowe, z cegły, nie jakieś rudery do zburzenia.
No.
Więc pytanie jest, w jaki sposób chcą zburzyć to, nie wiem, czy wykupić, czy bez odszkodowań tym ludziom zabrać, bo jest to jakiś absurd po prostu.
Jest, że są nieaktualne mapy geodezyjne. Na mojej działce jest budynek gospodarczy, który na mapach urzędu zniknął. Na mapach moich wszystkich jest.
Mhm.
I po prostu ostatnie uaktualnienie mapy było w 94 roku przy budowie domu. Ten budynek był. Nie wiem, który urzędnik zgubił go przenosząc, no, ale go nie ma. W każdym bądź razie nowy zjazd mam zrobiony dokładnie na budynek gospodarczy.
Mhm.
<laughs> Wyjazd z tej posesji, który istnieje.
Który istnieje de facto. Który jest.
To jest droga gminna, to nie jest droga wojewódzka ani krajowa.
Lokalny.
Tak samo miało być na wiosnę, już miała być 721 Okulickiego.
Tym bardziej.
Miała być remontowana, przebudowana. Co się okazało? Na wiosnę miało być robione. Nagle w gazecie czytam, że Wojewódzkie drogi nie mają pieniędzy na drogę ani na wykup gruntów. I nic się nie dzieje. Nawet nic tam nie ruszyli.
Ta droga nie może być alternatywą dla Puławskiej, ponieważ Puławska jest arterią, która prowadzi skądś dokądś, prawda, i
Właśnie, przede drogą krajową przede wszystkim.
Mhm.
wszyscy mogą nią jechać, ma trzy pasma. Natomiast tutaj mieszkają ludzie w segmentach willowych. Przy tej drodze jest to osiedlowa droga lokalna, która nie powinna mieć więcej niż te 6 metrów, które ma, bo po
Czyli to taka bardziej osiedlowa droga dojazdowa, przejazd,
I ewentualnie jeden chodnik.
prostu ci wszyscy ludzie powinni to wszystko zburzyć, powinni to zburzyć
tylko w dobrym standardzie, tak? Czyli wyasfaltowana,
Krawężniki, chodnik.
i się wyprowadzić, bo tu się nie da wtedy żyć.
oświetlenie.
A tu szereg ludzi pobudowało dorobek swojego życia.
Mhm.
I co teraz?
Przede wszystkim tutaj ruch na tej ulicy nie jest taki, żeby po prostu aż projektować dwa chodniki. Tym bardziej, że na drodze powiatowej, bo Krasickiego, Raszyńska są drogami powiatowymi, jest jeden chodnik. Więc co za sens i logika? Mnie po prostu przeraża arogancja tutaj urzędów.
Tu nikt nie spaceruje.
Proszę Państwa, to co tutaj było stwierdzone, tak? Ten teren, tu jest kilkadziesiąt czy kilkaset hektarów ziemi, kilkadziesiąt hektarów ziemi, ktoś to wykupił i coś tutaj będzie stawiane.
Oczywiście.
Możliwe, że waszym kosztem chcą tutaj też coś ugrać.
Tu w planach już są tam troszeczkę dalej, są już doprowadzone zjazdy i tam są nawet światła zrobione przed torami.
Są doprowadzone zjazdy.
Do czego te światła? Tak, na planach,
Między lądem a torami.
Do tej galerii, która tu ma być, tak?
tak. Tak, no.
Czyli mamy coś tutaj budować, ale wy macie tutaj ponieść koszty związane z tą budową. Rozumiem.
Dokładnie.
Dziękuję bardzo, dziękuję za spotkanie.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Dziękujemy.